W tym module będziemy zajmowali się innym pakietem, który pozwoli nam zainstalować WordPressa lokalnie, czyli na naszych komputerach. Jest to również aplikacja typu A M P, a to oznacza, iż jest ona złożona z oprogramowania serwera Apache, MySQL oraz P H P. I w wyszukiwarce po prostu wpisujemy WAMP. A następnie przechodzimy do pierwszego wyniku, czyli WAMP Server. W tym przypadku będziemy mieli do czynienia z trochę innym podejściem do instalacji WordPressa, gdyż będziemy musieli ten proces rozszerzyć o tworzenie bazy danych. A to oznacza, iż ten proces będzie najbardziej zbliżony do tego, co możemy spotkać podczas pracy z WordPressem na serwerach współdzielonych. Przed instalacją pakietu musimy również upewnić się, z jaką wersją Windowsa pracujemy, gdyż oczywiście ten pakiet jest dedykowany Windowsowi. I aby sprawdzić, czy pracujemy z wersją sześćdziesięcioczterobitową, czy też trzydziestodwubitową, wystarczy skorzystać z prawego przycisku myszy, kliknąć na Mój komputer, wybrać właściwości i na karcie systemowej powinniśmy znaleźć odpowiednią informację, typ systemu. No dobrze, ja proponuję zjechać w dół do sekcji instalowanie i zwracam tutaj uwagę na drugi podpunkt. Znajdziemy tutaj informację o tym, iż w momencie, w którym zainstalujemy WAMP serwera, musimy również upewnić się, że mamy zainstalowane odpowiednie biblioteki Microsoft Visual C. Ja proponuję przejść na forum, klikając na tym linku. Zwracamy uwagę na pierwszy wpis WAMP Server trzy. Wszystko, co musisz wiedzieć. OK. I poniżej znajdziemy listę wymaganych bibliotek. Dokładnie w tym miejscu. A jeśli zejdziemy jeszcze niżej, to znajdziemy właściwe linki. W tym przypadku również musimy upewnić się, z jaką wersją systemu pracujemy, z racji tego, iż mamy tutaj do czynienia z linkami, które kierują nas do wersji trzydziestodu i sześćdziesięcioczterobitowej. Tak jest w przypadku V C dziewięć, V C dziesięć, jednakże w przypadku już V C jedenaście, trzynaście i czternaście obydwie wersje znajdziemy pod jednym linkiem. Wybieramy angielski i zwracając uwagę na detale widzimy, że mamy tutaj dostęp do plików dla wersji systemu trzydziestodwubitowego i sześćdziesięcioczterobitowego. Następnie ściągamy i instalujemy w systemie. I na końcu chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na inne miejsce, które znajdziemy na forum WAMP Server. Ja się cofnę. Zwracamy uwagę na drugi temat, czyli Troubleshooting Tips. Klikamy i znajdziemy tutaj rozwiązanie typowych problemów z działaniem WAMP Serwera. I te problemy są pogrupowane chyba na dwadzieścia czy też dwadzieścia jeden tematów. W okolicy dwudziestego znajdziemy również informacje na temat bibliotek, które musimy zainstalować w systemie.
Dobrze? Ja proponuję powrócić na stronę WAMP Server. Zwracamy uwagę na sekcję Pobierz. Ja w tym przypadku wybieram wersję sześćdziesięcioczterobitową, następnie klik. Po kliknięciu strona wyświetla szereg ostrzeżeń wraz z informacją o tym, aby zainstalować najnowszą wersję pakietu Visual Studio dwa tysiące dwanaście i link, który prowadzi nas do instalacji. Dokładnie w tym miejscu. No i przechodzimy na stronę Microsoftu i ewentualnie możemy pobrać i zainstalować ten pakiet. Jednakże w przypadku najnowszych instalacji Windowsa dziesięć prawdopodobnie większość komponentów już będzie zainstalowanych w systemie. Z reguły te uwagi odnoszą się do starszych wersji systemu Windows. A ja skorzystam już z pobierania bezpośredniego, czyli kliknę na tym przycisku, co spowoduje, że strona zostanie przeładowana i przechodzimy do SourceForge. Musimy odczekać swoje pięć sekund i zapisujemy plik. A my w kolejnej lekcji będziemy zajmowali się już instalacją tego pakietu.